Dobry wieczór. Dobry wieczór wszystkim.
Kurwa jebana, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobranoc.
Aha, bo ja już jestem w grze. <laughs> Inventory.
Ej, bo ten kurwa, czekaj, po pierwsze muszę Spotify'a wypierdolić, po drugie muszę ściszyć słuchawki.
Ja, MOYT.
O, dam na tyle.
Ja będę oryginalny, bo ja będę biały, a wy pewnie jesteście bardzo śmieszni, więc daliście se, że jesteście czarni.
Nie, ja nic, ja kurwa nic nie dałem jeszcze.
Ja jestem klasyczny.
Ej, zaczynamy lodami, panowie?
<laughs> Tak.
Dobra, ale to was zapraszam.
No to zaproś.
Zaprosiłem. Ale skąd ty masz inne buty niby?
A, kurwa? No, otworzyłem skrzynkę jakąś. No i... Zjebane to jest, halo.
Jaką skrzynkę?
Co ja kliknąłem?
Skąd? Wywaliło mnie do lobby.
No, my jesteśmy w lobby.
No i tak powinno być.
No ale w moim.
A
Jak kurwa?
Czekaj.
jest obok ciebie Eryk.
No, ty jesteś głupi. Nie, ja boksa od...
Ale co się stało? Ale... Aha. Otwieram boksa. O kurwa. Szczerze, goated.
Nie widać boski jak coś.
O kurwa, jaka koszula taka kucharska.
Widzisz?
A?
No kurwa.
No, widzisz? To jest tego.
<laughs> Widzisz Eryka Brokuła?
Dobra, gramy.
To jest
Ready, dajcie.
Michelin Margila.
Tak, jesteś Magda Gessler, kurwa. Ej, mogę stać tam.
<laughs>
Mogę być kobietą w tej grze?
Nie.
Aha. Dobry wieczór.
Kawałek boski. Ja kurwa, jestem pod mapą.
Jestem pod mapą.
Jesteście tutaj.
Nie, jestem. O! Jestem.
Oj.
Zarobiłem 250 tych. No kurwa.
Okej.
Ja.
Ojcie.
O, dawaj, Eryk.
Proszę bardzo.
Ej, bo...
Dałem mu loda!
<laughs> Zostaw to.
Ale czy możesz te smaki zostawić, człowieku?
Jaki? Strawberry, już robię.
Strawberry wanilia, dawaj to, tutaj. Do mnie.
Tu ma.
Kurwo.
Tu ma.
Ale wanilia jeszcze tu miało być.
Ej, bo to spadło.
To już. Pa, jak wanil... Kurwa ma.
Daj tego strawberry na to.
Kurwa, dałem mu złego.
Ja pierdolę.
Daj tutaj, kurwa, nie wanilię, daj tutaj te strawberry. Masz, kurwa.
Nie, ej.
Ja pierdolę łaski. O, wanilia!
I czekolatę, czekolatę, czekolatę.
No kurwa.
Daj mi
Co tu się dzieje?
Jest wanilia.
czekolatę.
Daj czekoladę. Daj tu, na wanilię. Dobrze, i daj teraz panu. Kurwa, niebieski i czerwony.
Ten chciał pan?
Dwa.
Nie, ten tutaj.
Bardzo.
Czerwony, daj mi... Kurwa, boski! Jest czerwone! <laughs> Ja pierdolę.
Ej, co ty
Debilu.
Ale co?
zamówiłeś, Boski?
Ja nic nie zamówiłem jeszcze.
Nie?
Kurwa.
Nie, tylko się tam patrzyłem.
Aha, a gdzie ma... O, rożek.
Ej, bo wyrzuciłem łyżkę do śmietnika.
Ale kofę, nie kofę, kurwa. Czekolatę.
Jak mam wyrzucić tą...
Prawym kliknij.
Kurwa.
Co przyjechało? Co mówiłeś?
<laughs> Rożki.
Kurwa, ile tych różków. A lody jakieś dokupiłeś czy coś? Bo tu się kończą, nie?
A, bo wy chcieliście rożki.
Co? Jak się kończą?
No kończą się.
No nie, nie, nie są normalnie.
Ile tych klientów tutaj jest? Ja pierdolę.
Boski!
No.
Kurwa, rób!
No nie, niech to zamawia chłopak.
Ale co?
To nie ma miejsca na nas wszystkich, kurwa.
Tu masz rożki.
Proszę. Kurwa, dalej. Kolejny pan w czarnej koszulce.
Mogę to złapać? Proszę bardzo. Czekolatę.
No kurwa. No, pierdalaj.
I strawberry. Daj mi strawberry.
No, Boski, spierdalaj z tymi różkami jebanymi.
No przesuń się, jebany.
Spierdalaj z tymi jebanymi różkami.
No ale chcieliście rożki, to zamówiłem.
Kurwa. Ale nie. Kurwa.
Ale to rozpakuj je ładnie, a nie tak rzucasz kartonami.
Nie pod nogi, debilu.
Ale gdzie mam je rozpakować?
Daj mi rożka. No tutaj, nam na tutaj.
Kurwa, dlaczego tu nagle są dwa... Proszę!
Ej, czym się rzuca? Zamawiaj lody!
No nie da się rzucać.
Zamawiaj lody, bo już nie ma truskawki, człowieku.
Jakie? Ej, bo jest order in progress, nie mogę, dopóki nie rozładuję ciężarówki.
Kurwa.
Bo mnie ciężarówka zabrała ze sobą.
Co pan chce?
Co ty zrobiłeś z tymi rożkami, człowieku tam?
Różowe i strawberry. Różowe. Kurwa, czemu nagle są dwa?
Czemu te lody leżą na ziemi?
Jakie chcecie? Strawberry?
Strawberry na pewno.
Ale jeden boksik taki.
No. Bo ja potrzebuję, a nie ma. Tutaj leżą jakieś.
No ja też potrzebuję.
Na ziemi masz,
Jakieś jeszcze?
<laughs> Kurwa.
bierz z ziemi.
Jak mam go wziąć z ziemi?
Jeszcze?
Strawberry na razie i możesz chocolate i raspberry.
Jak mam wziąć tego z ziemi?
Dokup wszystkiej, chuj. Masz lodówkę najwyżej.
Jak mam wziąć tego z ziemi?
Normalnie musisz łóżką.
No nie da się. A nie, jednak się da.
No da się. Przyjechała O! Dawaj mi te rożki.
Pakuję.
Kurwa, daj mi to.
Blueberry.
Wypierdal.
Aha, bo blueberry jest, to czekaj. Bo to trzeba tutaj.
Kurwa, się wszystko wala pod tymi nogami, ja pierdolę.
Chłopie, jesteś w grze komputerowej. Nie udawaj, że cię to obchodzi.
<laughs> Już to...
Nie, bo wiesz, to się po prostu RP odgrywa, nie? On się wczuwa.
Tak, hard RP.
Weź to strawberry. Weź to strawberry.
No tu daj to. Dobra, kurwa, spierdalaj.
Ale no wywal te opakowanie!
A, że to...
A jak rzucić?
<laughs> Nie da się.
O, czekoladka przyjechała.
O chłopie, żebyś wiedział.
Kurwa mać.
Ale najpierw zbieraj te z podłogi, jak masz jakieś. Bo nie marnujmy jedzenia, tak panowie?
Ta. Kurwa, różowe, daj mi różowe.
<laughs> Tak, nie marnujmy. A rożki to co jest?
Różowe i czerwone.
Czym są rożki? To też tak część jedzenia trochę, nie?
Nie, nie, no, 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 thank you.
Proszę, to dla pana. Amazing.
Bo ja domówiłem jeszcze rożki jak coś, nie?
<laughs> Kurwa boski.
Dobrze.
Zaraz ty tu przyjdziesz pracować, kurwa, na kuchni.
Daj mi rożka, bo potrzebuję.
Ej, nie ma czekolady!
Raspberry też nie ma.
Kurwa, to jest podwójny! Trzymaj pan, masz pan, w nagrodę. <laughs> Kurwa.
No frajerze!
Podwójną czekoladę.
Gdzie jest mój rożek z lodem?
Gdzie jest mój, no... <laughs> Kurwa. Ci, co podnoszą z ziemi. No, chuju! Głupi.
I zajebie ci.
Spierdolaj, no.
No.
Nie, dobra, za to ci chuj w dupę, szczerze.
Tobie też.
Kurwa mać.
Człowieku!
Co tu jest? Raspberry to były... A, jest.
Różowe.
Już, kurwa.
Kurwa, wanilia, wanilia i ten.
Wanilia są jeszcze!
Wanilia i truskawka.
No, odsuń się!
Tam ziomek...
Odsuń się!
Tam ziomek chce blueberry.
O, jest czekolada. Czemu wy nie braliście z tego? Czekolatę. No, kurwa mać.
Kurwa, ile tych klientów?
Palacie. Przychodzicie pod nogi.
Ja mogę wyciągnąć rożki.
Ej, dobra, zmieniamy ten?
Dobra. Lota.
Mam plan.